Cześć wszystkim, z tej strony Tropco. Witam w kolejnym odcinku z Farminga dwadzieścia dwa na moim kanale. Jak widzicie, wracam sobie case'em z stacji benzynowej. Jadę podczepić wóz do asenizacyjny, tak, o beczkę na gnojowicę i zamierzam tutaj podziałać na tym polu, w którym odcinek temu sialiśmy tymi dużymi maszynami trawę. Także ciekawa akcja. Znowu wóz asenizacyjny już czeka. Aha. Się zapierdzieliłem ogrodzenie. Tutaj sobie tędy przejadę. Powiem wam, case jest właśnie idealny do tej akcji, bo sam raz jest, ma moc dociągnięcia tej beczki i też fajnie z nią wygląda. Zresztą sami zobaczcie. Bardzo fajnie. Ja się zastanawiam, czemu on nie ma mocy, a ja mam opuszczony aplikator do gnojowicy. Bardzo fajnie wygląda z tą beczką. Ja w ogóle czy starczy tej gnojowicy jakoś sensownie? O, i on się nie męczy przy tej maszynie. Też mi się podoba.
Wręcz mu to idzie leciutko. No i bardzo przyjemnie. Chcę sobie właśnie nawieść tutaj, żeby to, to e, największy, jak największe było tutaj, największe plony, żeby były. Liczę, że takie będą. Chociaż nie wiem, czy starczy tej gnojówki na całe to pole. I co mam w zapasie jeszcze. Może starczy akurat. No ale magnumek bardzo ładnie wygląda z tą beczką. No ile będzie gnojowicy, to po prostu taki odcinek będzie długi. Teraz bez G P S-u na czuja jadę. Niestety gnojowica będzie szybko schodzić, bo ta beczka jest mała dosyć. Ale mówię, no w zapasie też jej nie mam jakoś rewelacyjnie dużo. Niestety. Do innego takiego stałego obornika, bo tego mam prawie sto pięćdziesiąt tysięcy litrów. Ale to też pójdzie równie szybko.
No i zaraz będzie po beczce. To powiem wam, szału nie ma, dupy nie urywa. Ale świetnie to ciągnikiem, bo John Deere'em ja się umęczyłem na tym polu, tamtym małym trawą. Bo jemu mocy brakowało ciągle. Ten tutaj jest, jest koń. Naprawdę to jest bardzo porządny traktor. Ale widzicie, podjazd pod górkę i już mały problem się pojawia. I teraz będziemy mogli sobie tak pojechać. Za daleko to my nie dojedziemy tą beczką. Ale cóż, zawsze coś. Trawy powinno być bardzo dużo też. Także będzie znowu belowania cholerę. Dobra, jedziemy uzupełnić.
Jeszcze sobie, widzicie, zatankowałem maszynę i już, kurde, trochę brakuje tego paliwa. Już widać to spalanie olbrzymie. Ja mam jeszcze w ogóle tego obornika? No, niedużo. Minę teraz? O, udało się. Jasno. W krowach strasznie. Czyli na pewno całego pola tutaj nie nawiozę. Ale przynajmniej będzie gnojowica wylana już. Nie będę miał problemu z gromadzeniem się. No, beczka jest przebrudna. Byłoby ją umyć w końcu. Ale jakoś nie ma okazji. No i poza odcinkiem ja sobie zrobię żniwa soi, żeby to już było. Bo nie chce mi się was nudzić. A to będzie dosyć takie nudne. Zresztą te żniwa soi co jakiś czas się pojawiają na tym kanale. Także nic specjalnego to to nie jest. Przynajmniej tyle szybko, że to sobie na dwa kombajny postawię. Powinienem mieć kupę pieniędzy po tych żniwach. Wszystko pójdzie na sprzedaż. Gorzej jak moje plany się nie sprawdzą co do tego. Ale powinno się udać.
Kiszonki będzie w cholerę. Oczywiście też bardzo, bardzo cieszy. pięćdziesiąt procent. Ale ponad połowa pola będzie nawieziona. Ja tą beczką zauważyłem, że zwykle właśnie sobie pod trawę nawożę. No ale przynosi to potem fajny rezultat. Tej trawy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Oczywiście dokładnie nie musi być nawiezione. Ważne, żeby było. Przydałby mi się też opryskiwacz. Ale jak już to samojezdny. To nie będę kupował kolejnego ciągnika tylko po to, żeby on jeździł wyłącznie z opryskiwaczem, bo to, to się mija z celem po prostu. dwadzieścia sześć procent. No idzie to sprawnie, muszę wam powiedzieć. Ja nie spodziewałem się. Żeby się udało w sumie coś więcej tutaj wylać jeszcze. Jak się uda do końca pola to jechać. Nie wiem.
Takiego mijaka robię. Już nie. A to akurat tak wyrąbane. To jest tylko nawożenie. A w większości jednak pole będzie nawiezione. Dobra, i przedostatnia beczka. Przedostatnia beczka i mamy tutaj już wszystko porobione. Tutaj też cała jedna beczka poszła. I mamy ile? dziesięć tysięcy. Mamy większość, większość beczki. A dobra. Żeby nie było. Ale wyleję sobie jeszcze tylko tą. Będzie odcinek za długi. Chcę takich długich odcinków robić. Się długo renderuje. Dobrze. No już niech będzie tutaj taki mijak.
Ale całe pole będzie nawiezione. Raczej. Się mówię raczej, bo tego to nie wiem, czy się uda całe. Ale powinno się udać. No i w przyszłym odcinku już na pewno to koszenie tej, tej łąki będzie. Będę musiał wypożyczyć kosiarkę samojezdną i zabrać się do roboty. Także powinno to wyjść wszystko cudownie. A jak wyjdzie, się okaże. Beczki to nawet nie myję. Nie chcę. Dopiero przed sprzedażą, która prędzej czy później nadejdzie. Ale to później raczej. To jeszcze daje radę. Największy problem właśnie tego beczkowozu to jest to, że ona ma małą szerokość roboczą. To jest największa bolączka. To beczka jest trochę za mała na to. Big Bad jest za duży, to beczka jest za mała. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego póki co. Wszystkiego nie mamy.
Na razie tutaj oszczędzam pod nowy obszar budowę gospodarki. Tutaj ten obszar beznadziejny. To bardzo złe miejsce na gospodarstwo, także muszę sobie ją przenieść gdzie indziej. Gdzie? To pokazywałem wam w poprzednim odcinku, czy po dwa odcinki temu chyba, w żniwach, ale ja jeszcze nie jestem tego pewien, czy to w tamtym miejscu, czy nie w innym. Tamto miejsce też mi coś tak nie leży za bardzo. Dobra, już prawie kończymy beczkę. To jest równoznaczne z skończeniem odcinka. Także znowu nudny odcinek, ale cóż. Kolejny będzie ciekawszy, bo nowa maszyna, czy nowa. Testujemy sobie maszynę, której nigdy tutaj nie było jeszcze. Zobaczymy, jak to funkcjonuje. Jak się okaże, że to jest bardzo dobra maszyna, myślę, że kiedyś jej ją trzeba będzie tutaj zakupić. Gdyż ja te sianokosy robię co chwilę. Właściwie koszenie trawy na kiszonkę. To jest standard na tej gospodarce. Więc prawdopodobnie taką maszynę się zaopatrzę. Dobra. A ja tutaj się z wami będę żegnał. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Także na razie, trzymajcie się, cześć.